Siemano, tutaj Konrad, kanał Forum Deskorolkowe. Dzisiaj filmik w formie tak trochę internetowa szkoła deskorolki. Ostatnio dostałem kilka, kilka pytań pod rząd. Ej, Konrad, słuchaj, umiem już ollie, ale nie umiem zeskoczyć z czegoś. I dzisiaj postaram się wam jakoś pomóc właśnie w tym problemie. Właściwie ten film mógłby już się teraz skończyć, bo bym wam powiedział, zróbcie po prostu ollie przed spadkiem, przed krawędzią przeszkody, z której chcecie zeskoczyć. E, bo właściwie to tak powinno działać, że po, u, tak jakby sobie najbardziej ułatwiacie to w głowie, e, a później zeskakujecie w taki sposób, że, że robicie ollie tak jak zwykle. A jeżeli jesteście w tym filmie przez przypadek, bo widzieliście napis ollie i chcecie się nauczyć ollie, to tutaj macie, tutaj, tutaj macie poradnik do ollie nasz, który wiele osób chwali i wiele osób też słyszałem, że się nauczyło z tego poradnika. Dobra, ale słuchajcie, jak już tutaj jesteśmy, to tutaj mam na zachodniej taki mały po prostu spadek, taki, no nie wiem, to jest na wysokości mniej więcej półtora blatu, więc no taki duży krawężnik można by było powiedzieć. Pokażę wam po prostu, co trzeba zrobić i jak można oszukiwać swoją głowę, kiedy na przykład boicie się zeskoczyć z czegoś takiego. Spróbuję też przeanalizować różne takie wersje tego, co się tam dzieje, jak spadacie z deski i co zrobić, żeby temu zapobiec. Tylko że wciąż przypominam, że tutaj w takim wypadku będzie głowa najwięcej tutaj znaczyła, więc najważniej, najważniejsze będzie, żebyście po prostu skakali e, z taką myślą, że to jest tylko ollie, to nie jest jakoś wysoko i jak najbardziej sobie to upraszczali. No niestety deskorolka jest taka, że najwięcej siedzi w waszej głowie niestety. Dobra, też mamy kilka opcji takich, e, przy których nam nie, nie wychodzi, e, gdy robimy ollie z czegoś. Pierwsza wersja jest taka, że jedziemy sobie na desce i my skaczemy, deskę trochę podbijamy, ale zostawiamy ją z tyłu i my skaczemy mocno do przodu. No jest to spowodowane tym, że jak jedziemy, to za bardzo się skupiamy na tym, że my musimy coś przeskoczyć, że musimy polecieć gdzieś za daleko. I wtedy my mamy w głowie taki ruch, że nie chcemy zrobić ollie, się zabrać deską, tylko my chcemy wyskoczyć jak najdalej i ta deska przez to za nami zostaje. Czyli wtedy, wracając do początkowej, e, do początkowego zdania, staramy się to jak najbardziej ułatwić i myśleć o tym, jak o ollie na płaskim. E, kolejna kwestia jest taka, że skaczemy, wybijamy się, lecimy, spadamy, zabieramy nogę. E, no wtedy najprawdopodobniej boimy się tej wysokości, tego, że jesteśmy dłużej w powietrzu, ale no to w takim razie uważam, że jeszcze niewystarczająco pewnie czujecie się przy ollie, ale ewentualnie wtedy po prostu próbujcie znajdywać sobie przeszkody od najmniejszej do największej. Możecie zacząć najpierw zeskakiwać, nie wiem, znaleźć sobie jakiś taki mały krawężnik, coś przy podjazdach samochodowych. E, można sobie znaleźć później zwykły krawężnik, który jest w takiej wysokości.
Można ewentualnie jakąś deskę po położyć sobie na płaskim i spróbować zeskoczyć z tej deski, to będzie coś takiego. No i później stopniowo coraz wyżej, coraz wyżej znajdywać sobie przeszkody i po prostu, tak jak zwykle wam mówię, moim zdaniem uczenie się małymi kroczkami jest zawsze skuteczne. Kolejny problem, jaki się może pojawić, to to, że my skaczemy i przekręcamy się trochę frontside i lądujemy jakoś krzywo, lądujemy i się przewracamy. No problem wynika z tego, że jak skaczemy, to tak jakby człowiek jest przyzwyczajony do tego, że skacze przez coś do przodu, przodem, twarzą, a na desce skaczemy bokiem. Więc po prostu gdy wybija się taki, taka osoba, przekręca naturalnie ramię i ta deska ucieka od niej. Razem po prostu ciągnie całe ciało, za tym idzie noga, cała rotacja jest ciała i to jest taki jeden też z popularnych problemów z tego, co zauważyłem. Więc tak podsumowując, no staracie się skupiać, jeżeli boicie się za bardzo e, przeszkody, no to staracie się przenieść swoje skupienie, swój strach na coś innego. Staracie się skupić na tym, co potraficie dobrze, a nie tego, czego się obawiacie. Boicie się, boicie się jakiejś wysokości? Spoko, skupcie się bardziej na desce, skupcie się na tym, że w głowie macie mieć tylko, że to jest ollie, tak jak robicie na płaskim. Oczywiście zakładam, że już to ollie robicie dobrze, że się przymierzacie do tego dalej. No i później tak, jak już zeskoczycie z czegoś, to tak naprawdę zasada skoku jest taka sama już z każdej wysokości. Czy to będzie taka wysokość, czy to będzie taka wysokość, czy to będzie taka wysokość, no to rzeczywiście ta zasada zeskoku jest dokładnie taka sama. Jedyne co, no to zmienia się lądowanie, bo jest potrzebna większa amortyzacja, żeby się nie wywrócić. Dobra, to był taki krótki film w odpowiedzi na wasze pytania, które dostaję ostatnio na Instagramie. Pytacie na grupę na Facebooku, na którą was serdecznie zapraszam. Forum deskorolkowe na Facebooku, grupa, gdzie znajdziecie dużo przydatnych informacji. Eee, no i co, wbijajcie na nasze social media, przypominam, że mamy kod rabatowy, piszcie, jakie odcinki jeszcze chcecie zobaczyć w najbliższym czasie. Teraz nie mieliśmy za bardzo czasu, robimy sobie taki mały odpoczynek, małe wakacje. Ja mam obronę pracy licencjackiej za w tym tygodniu, więc e, mam nadzieję, że już od przyszłego tygodnia widzimy się cię- częściej. E, siemanko.